Odwet Polski na Czechach. Polska pozywa Niemcy. Koreańczycy też chcą w Polsce budować atom. A na koniec ciekawostka od Escobara. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam serdecznie. Pamiętajcie, łapa w górę, subik, no i dzwonek, żeby niczego nie przegapić. A teraz lecimy z pierwszym tematem.
Było już wiadomo, że miejscowość Hornau zostanie, musi być przesiedlona, zostanie przesiedlona i wówczas y, przy dużym udziale domowiny, to jest taki ruch polityczny.
Celem raportu jest zweryfikowanie informacji pochodzących z dwóch gmin znajdujących się przy granicy z Niemcami dotyczących negatywnego oddziaływania kopalni Jänschwalde na polskie tereny. Choć kopalnia znajduje się na terenie Niemiec, obecnie zarządza nim czeski koncern. Rzecznik resortu klimatu Aleksander Brzuska wyjaśnił, że kontroli mają dokonać Państwowy Instytut Geologiczny P I K oraz Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Brzuska podkreślił, że chodzi między innymi o sprawdzenie medialnych doniesień dotyczących negatywnego wpływu funkcjonowania kopalni węgla brunatnego Jänschwalde, znajdującego się po stronie Niemiec, na polskie przygraniczne gminy. Wójtowie Gubina i Brodów wskazują, że funkcjonująca kopalnia od wielu lat powoduje szkody w środowisku na ich terenie, między innymi obniża poziom wód gruntowych, przez co samorządy muszą płacić więcej za pozyskiwanie i uzdatnianie wody. Niemiecką kopalnię brunatnego węgla Jänschwalde kilka lat temu wykupił czeski koncern. Zdaniem wójtów kopalnia nie poczuwa się do odpowiedzialności i nie chce dołożyć polskim gminom do corocznych wydatków wynikających z obniżenia się poziomu wód gruntowych, a co z tym związane koniecznością budowy nowych, coraz głębszych studni i rosnących kosztów uzdatniania wody. Gmina Gubin i Brody przez wiele lat próbowały dochodzić swoich praw i uzyskać od właściciela pobliskiej kopalni odszkodowania, ale pieniędzy nigdy nie dostały. Nie występowały jednak na drogę sądową, gdyż nie stać ich na kosztowne ekspertyzy w tym zakresie, które byłyby niezbędne w takim procesie. Wójt gminy Gubin Zbigniew Barski mówił niedawno dziennikarzom, że w sytuacji, kiedy Czesi zarzucili nam, iż kopalnia Turów niszczy ich środowisko i za pośrednictwem Unii Europejskiej domagają się jej zamknięcia, Polska powinna zrobić to samo w przypadku czeskiej kopalni w Niemczech.
Już są starania, żeby, żeby tam robić nowe odkrywki, tak? Zabiega się o to.
No to się doigrali, teraz to my im pokażemy. Nie trzeba było zadzierać z Polakami. Ale tak na poważnie, choć z pozoru może się to wydawać śmieszne, że właśnie teraz, kiedy trwa spór o Turów, to nagle obudzili się polscy politycy, krzycząc, że to nas trują i że zmniejszana jest nam ilość wody, bo przecież dlaczego wcześniej nie było z tym problemu, dlaczego nie wystąpili z tym problemem do władz wyższej instancji już wcześniej. No i właśnie, dzięki temu będziemy mogli przecież dokładnie sprawdzić, czy T S U E jest stronniczy, czy też nie, czy Czechów potraktuje inaczej niż Polaków w podobnej sprawie, tak jak przecież już tego doświadczyliśmy w przypadku chociażby prawa konstytucyjnego. Tak czy inaczej, niech jadą i zbadają. Warto tu podkreślić to, że czeska elektrownia znajduje się w Niemczech, więc nie wiem jak to nazwać. Turów Gate? W ten Turów Gate wmiesza się teraz jeszcze kolejnego gracza, z którym też ostatnio nie mamy zbyt dobrych stosunków. W sumie z kim obecnie mamy?
Jednak z Niemcami to już w ogóle, co zaostrza chociażby kolejna decyzja naszego ulubieńca Zbigniewa Ziobry, który postanawia pozwać zachodniego sąsiada w związku z jego sądownictwem. Tak gdyby u nas było za mało, no to zaczynamy weryfikować to, co u nas się nie podoba T S U E i znajdować to w innych krajach. To tak w ramach dobrych relacji i sojuszu.
I to może tyle tytułem wstępu. Pozwólcie Państwo, teraz poproszę pana ministra Kaletę, a potem jeszcze kilka słów uzupełnienia.
Jako minister sprawiedliwości zwrócę się do polskiego rządu o rozważenie podjęcia procedury prawnej pozwania Niemiec przez T S U E za naruszenie traktatów Unii Europejskiej przez upolitycznienie sądownictwa, zapowiedział minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Jeśli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu stwierdza, że udział polityków w procedurze wyboru władz nasuwa wątpliwość co do niezawisłości takich przyszłych sędziów, w takim razie zadamy pytanie, jak ten udział ma wpływ na niezawisłość przyszłych sędziów w Niemczech, powiedział minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro podczas poniedziałkowej konferencji prasowej. Zwrócił uwagę, że w przypadku tego kraju udział Bundestagu w wyborze władz Federalnego Trybunału Sprawiedliwości jest całkowity, dużo dalej idący niż w Polsce. Polityk ocenił, że jeżeli w stosunku do Polski stawia się z tego powodu zarzuty, że na jakimś etapie wyboru sędziów udział parlamentu ma miejsce, to tym bardziej wobec największego kraju Unii Europejskiej wnioski T S U E oparte na analizie traktatów europejskich muszą mieć zastosowanie. Dlatego jako minister sprawiedliwości zwrócę się do parlamentu rządu o rozważenie podjęcia procedury prawnej opartej na artykule dwieście pięćdziesiątym dziewiątym Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, który daje każdemu państwu prawo do wytoczenia pozwu wobec innego państwa Unii Europejskiej, jeżeli są ku temu istotne podstawy traktatowe, zapowiedział. Procedura polegać na pozwaniu Niemiec przez T S U E za naruszenie traktatów Unii Europejskiej przez upolitycznienie sądownictwa. Ziobro podkreślił, że niemieckie sądy orzekają także w sprawach dotyczących polskich przedsiębiorców i obywateli. Jesteśmy w ramach Unii Europejskiej. Te zasady muszą być wspólne i muszą być rygorystycznie przestrzegane, zaznaczył. Jeśli okazałoby się, że T S U E stosuje inne normy i standardy prawne wobec jednego państwa, a inne wobec drugiego, byłby to bardzo doniosły i ważny fakt związany z oceną miejsca, w którym dzisiaj znajduje się Unia Europejska i miejsca, do którego zmierza w zakresie funkcjonowania i relacji ustrojowych między państwami i organami Unii, dodał.
Wzbudza wątpliwości co do ich przyszłej niezawisłości.
No i właśnie, jak to świetnie brzmi z ust człowieka, który de facto przejął kontrolę nie tylko nad sądami, ale i prokuraturą. Oczywiście słusznie, że Ziobro mówi o upolitycznieniu sądownictwa w Niemczech. Gorzej tylko, że w Polsce istnieje obecnie dosłownie istne bailando, a sam Ziobro jest człowiekiem nietykalnym. No ale jak podał wiceminister sprawiedliwości na jednej z ostatnich konferencji prasowych, w Polsce mamy dwadzieścia pięć osób w składzie takiego organu jak K R S, czyli nominującego do Sądu Najwyższego, jest siedemnastu sędziów, piętnastu Wybieranych w różnej procedurze. Aktualnie są to sędziowie wybierani przez polski Sejm. Dwóch sędziów wchodzi do tego organu z urzędu i jest to pierwszy prezes Sądu Najwyższego i prezes Naczelnego Sądu Administracyjnego. Jest sześciu przedstawicieli parlamentu, Sejmu i Senatu i dwóch przedstawicieli władzy wykonawczej, przedstawiciel prezydenta i obecny tutaj minister sprawiedliwości. A według Ziobry i Kalety w Niemczech funkcjonuje to nieco inaczej, a dokładnie tak, że nie żadni sędziowie, tylko ministrowie sprawiedliwości lub inni właściwi ministrowie względem właściwości Federalnego Sądu, którego sędziowie są wybierani do Federalnego Trybunału Sprawiedliwości. Są to ministrowie sprawiedliwości i jest ich aktualnie aż szesnastu w landach niemieckich. I ci ministrowie bezpośrednio stanowią połowę składu tego organu, drugą połowę stanowią przedstawiciele Bundestagu. Niemiecka konstytucja nie wskazuje, jakie warunki są dla tych członków. Na razie czekamy na reakcję odpowiednich niemieckich organów, bo z całą pewnością niebawem się do sprawy odniosą, a na ten moment rzecz jasna my lecimy do kolejnego tematu.
우리나라의 원전 해외 수출 일 호죠. 아랍에미리트의 바라카 발전소에서 생산한 전기가 공급되기 시작했습니다.
Korea Hydro i Nuclear Power z Korei Południowej zamierza złożyć polskiemu rządowi ofertę budowy elektrowni jądrowych w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku lub wcześniej deklaruje, że zaproponuje perfekcyjne warunki. K H N P poinformowało, że powołało grupę ekspercką Team Korea, której zadaniem jest przygotowanie optymalnej i zintegrowanej propozycji dla polskiego projektu budowy nowej elektrowni jądrowej. K H N P to państwowa firma, która buduje obecnie reaktory w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i u siebie w Korei Południowej. Spółka jest operatorem wszystkich dwudziestu czterech działających w Korei Południowej reaktorów, w tym dwóch najnowszych A P R tysiąc czterysta. To właśnie ten rodzaj reaktorów zamierza zaproponować Polsce. W Korei Południowej w różnych fazach budowy są cztery kolejne A P R tysiąc czterysta. Pierwszy z nich, blok Shim Hanul jeden, ma już zgodę na eksploatację. Zakończył się już pierwszy załadunek paliwa, a początek komercyjnej eksploatacji planowany jest na połowę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Polscy Koreańczycy chcą zaproponować technologię, która, jak mówią, sprawdziła się przy budowie elektrowni w Barakach w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Elektrownia składająca się z czterech bloków z koreańskimi reaktorami A P R tysiąc czterysta. Komercyjna eksploatacja pierwszego bloku rozpoczęła się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Trwa rozruch drugiego bloku. Budowa dwóch pozostałych dobiega końca.
아랍에미리트 전체 사용 전력의 사분의 일을 생산할 전망입니다.
Jak widać, w ostatnim czasie pojawiło się sporo chętnych na budowę elektrowni jądrowych w Polsce. Co warto przypomnieć, ofertę złożył też francuski E D F, a w grze są też Amerykanie. Firmy Westinghouse i Bechtel mają przedstawić swoją w ciągu kilkunastu miesięcy. Ma dotyczyć reaktora A P tysiąc. Bechtel zaprojektował, zbudował lub świadczył usługi dla osiemdziesięciu reaktorów jądrowych w Stanach Zjednoczonych i stu pięćdziesięciu na całym świecie. Normalnie można przebierać jak w rękawiczkach. Szkoda tylko, że my sami mieliśmy przecież wybudować swoją elektrownię, ale coś oczywiście nie wyszło.
Ziemia jest, elektrowni nie ma i tak już od ponad dziesięciu lat. Jak widać, prędzej zbudują ją zagraniczne firmy niż my sami. W dwa tysiące jedenastym roku Żarnowiec został przez P G E wytypowany wraz z dwiema innymi miejscowościami, Gąski oraz Choczewo, na miejsce lokalizacji pierwszej polskiej elektrowni atomowej, mającej powstać do dwa tysiące dwudziestego roku. Rządowe opracowanie z roku dwa tysiące czternastego zakładało otwarcie pierwszej polskiej elektrowni jądrowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na początku dwa tysiące piętnastego minister skarbu ocenił ten termin na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, jednak dalej nic się w tym nie rusza. Co ciekawe, reaktorami jądrowymi interesują się mocno polscy przedsiębiorcy, którzy planują inwestować właśnie w tę energię. Przedsiębiorcy Zygmunt Solorz i Michał Sołowow podjęli decyzję o rozpoczęciu wspólnego projektu, którego celem jest budowa w Pątnowie elektrowni jądrowej. Podano to we wtorek w komunikacie. Elektrownia będzie pracowała w oparciu o technologię tak zwanych małych reaktorów modułowych S M R. Przypomnijmy, jak w obecnym momencie wygląda siatka elektrowni atomowych w całej Europie. Jak widać, jesteśmy jednym z nielicznych krajów, który jeszcze nie odkrył atomu. Ale jesteśmy jedynym, o który bije się tak wielu. A to już coś. Ciekawostka dnia.
These four thousand pound beasts are survivors from the era of Pablo Escobar, who smuggled in four of them from a U S zoo in the nineteen eighties.
Władze Kolumbii rozpoczęły sterylizację hipopotamów nielegalnie sprowadzonych przez byłego barona narkotykiego Pablo Escobara na swoją posiadłość. Zwierzęta w związku ze wzrostem populacji stanowią zagrożenie dla lokalnej społeczności. Według kolumbijskich medyków do soboty służby weterynaryjne poddały sterylizacji za pośrednictwem substancji chemicznych dwadzieścia cztery z prawie dziewięćdziesięciu hipopotamów sprowadzonych przez Escobara w latach osiemdziesiątych z Afryki. Choć kolumbijski mafiozo nabył zaledwie cztery okazy, zwierzęta szybko się rozmnożyły. Wydawany w Bogocie dziennik El Tiempo ujawnił, że środek chemiczny podawany w dwóch dawkach hipopotamom w celu ich sterylizacji został sprowadzony z U S A za pośrednictwem kolumbijskiej ambasady w Waszyngtonie. Stołeczny dziennik dowiedział się, że decyzja o sterylizacji zwierząt zapadła po potwierdzeniu, że co najmniej kilkanaście hipopotamów z gospodarstwa należącego kiedyś do Escobara, szefa legendarnego kartelu w Medellin, skierowało się na inne tereny, korzystając z rzeki Magdalena. Przełomowe było zdarzenie, do którego doszło jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego roku w pobliżu posiadłości Escobara, gdzie jeden z hipopotamów zaatakował mężczyznę, poważnie go raniąc.
To Africa, are pretty much celebrities in Colombia.
Kto wie, może to jakaś tajna broń Escobara, a może tajni przemytnicy. Kto wie. Generalnie teraz e, pewnie wszyscy kłusownicy się rzucają na te zwierzątka, bo ich mięso jest na pewno dużo warte. Nigdy nie wiadomo, jakie torebki mogą być w środku. W końcu ich panem był pa- pa- Pablo Escobar. Prawie setka hipopotamów to naprawdę spora grupa, no i jak widać nieźle płodna. Warto zwrócić uwagę, że te słodkie hipcie z bajek w rzeczywistości są jednymi z najniebezpieczniejszych zwierząt na świecie. Dorosły osobnik może dorosnąć nawet do pięciu i pół metra w długości, a jego waga osiąga nawet trzy i pół tony. Samice są nieco mniejsze, dorosła hipopotamica waży maksymalnie półtora tony, więc jest się czego obawiać w całej tej akcji. Plusem jest to, że zwierzęta nie są masowo zdejmowane, a tylko sterylizowane. A w Kolumbii to przecież mogło być z tym różnie, bo tam, jak wiemy, problemy są rozwiązywane stanowczo i szybko. Przede wszystkim ma być skutecznie. Drętwy suchar. Dlaczego niewidomy nigdy nie wdepnie w gówno? Bo ślepy gówno widzi. Tego suchara mamy od Bodziurata, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas złote gówno. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, wbijaj na nasz kanał Suchary z Sucharami. Tymczasem ja już się będę żegnał, trzymajcie się ciepło, no i heja.